Hej. Przyznam, tutaj gra ładnie nas zaskoczyła. Cześć, witam was, moi mili, bardzo serdecznie i pozdrawiam. My stoimy już przed maszynownią, postaramy się uporać z nią w tym odcinku. Kto nie widział, co się stało tu w maszynowni i co na nas czeka, to zapraszam bez zbędnego gadania do oglądania.
Uwaga! Awaria zasilania silnika. Proszę wymienić ogniwo, aby rozpocząć procedurę zapłonu.
Czy na nas ktoś tu jeszcze wyskoczy? Szczerze, nie pamiętam z poprzedniego odcinka, tak się zastanawiam, e, czy dla nowych widzów nie pokazać tutaj, ile rzeczy jest dookoła do podniesienia, bo jest ich naprawdę sporo tutaj.
Awaria zasilania silnika. Proszę wymienić ogniwo, aby rozpocząć procedurę zapłonu.
Przeładujmy też sobie. Dobra, zaczniemy od tej strony sobie eksplorować. Naboje, jak najbardziej nam potrzebne. Może też coś nowego odkryję tutaj. Naprawdę, nieziemska jatka za moment nas czeka tutaj.
Proszę wymienić ogniwo, aby rozpocząć procedurę zapłonu.
Tak, tutaj to ogniwo musimy włączyć. A co to myślałem? Pogrzebacz? Stąd. No ale pierw zbierzmy wszystko sobie na spokojnie. Ja też może siebie uleczę, skoro tu taka jatka nas czeka. Tylko widzę, że w tym momencie nie posiadamy żadnego małego medykamentu. Mamy stażę, żeby spowalniać wrogów.
Proszę wymienić ogniwo, aby rozpocząć procedurę zapłonu.
Nic. Lecimy dalej. Bo to nie wszystko, z pewnością nie. Gdzieś tutaj mam wrażenie, że jeszcze coś mieliśmy do zebrania.
Uwaga! Awaria zasilania silnika. Proszę wymienić ogniwo, aby rozpocząć procedurę zapłonu.
Tak, komputerze, wiemy o awarii. Dobra, i mniejszej apteczki wygląda na to, że nie dostaniemy. Ekwipunek zapełniony. Serio, gro? My mamy już? Kurde. Bym powiedział. W poprzednim odcinku tego nie zauważyłem, że nam się ten ekwipunek zapełnił. Tu jeszcze byśmy mogli coś.
Uwaga! Awaria zasilania silnika.
Są naboje.
Proszę wymienić ogniwo, aby rozpocząć procedurę zapłonu.
Dobra, musimy pamiętać. Węzeł. A węzeł nam wlazł? Jakim cudem, drodzy państwo, do ekwipunku węzeł nam wlazł? Ja nie widzę go w ekwipunku. Czy państwo go widzą w tym momencie? Nie ma opcji. Nie ma opcji. Też dowiedzieliśmy się w poprzednim odcinku, że my możemy sprzedawać generalnie.
Uwaga! Awaria zasilania silnika. Proszę wymienić ogniwo, aby rozpocząć
No idziemy już, idziemy już, komputerku, wymieniamy. Myślałem pierw, wiecie co, że u góry to będzie dobre miejsce na przeczekanie aż tu stwory, bo to było oczywiste, że oni się pojawią.
Proszę czekać.
Kurde! Ale nam doskoczył. Szybko, apteka.
Dopływ paliwa zabezpieczony. Proszę czekać. Zbrojenie wokół zapłonu. Proszę czekać.
Kończenie przygotowań do zapłonu. Odsunąć się od kanałów wydechowych.
Wszyscy? Udało się nam na rzut taśmą.
Silniki gotowe. Proszę potwierdzić polecenie zapłonu.
Coś tutaj ewidentnie jeszcze jest. Ja nie wiem, czy stąd nie spadać. Słyszycie te głosy, drodzy państwo?
Silniki gotowe. Proszę potwierdzić polecenie zapłonu.
Czy to ich spali, jak potwierdzimy polecenie zapłonu? Mam taką nadzieję. Spróbujmy.
Silników.
Dobra, mamy to. Stąd braliśmy ten ring. Gdzie my mamy iść? Uciekać stąd. Dobra, też tak robimy, gro. Nie podoba mi się tu.
Isaac, udało ci się. Ishimura ma napęd.
Mimo że ktoś z premedytacją rozpieprzył te cholerne silniki.
Dałeś czas, by to naprawić. Polecimy teraz na orbitę geostacjonarną.
Czekaj, lecimy przez szczątki po łamaniu planety?
Mamy system obrony przed asteroidami.
Ale on nie działa. Przecież mam tu odczyty z systemu.
Hammond, Ishimura jest w kiepskim stanie. Kilka mocniejszych uderzeń i się kompletnie rozleci.
Cholera. Daniels, daj mi wszystkie dane. Spróbuję zmienić kurs. Isaac, wyłącz blokadę kolejki z inżynierskiego. Ja otworzę stację na mostku. Tam się spotkamy. Musimy działać razem.
Na mostku, kojarzmy, na mostku musimy się spotkać, bo ja mam problem z tą kolejką, drodzy państwo. No, by mogło szybciej zapisywać, kurczę, nie na darmo się ma w komputerach P C dyski S S D.
A jak ja tu mogłem tu przeoczyć? Ale dziś laguje tu. Kurde, ja bezpod... niepotrzebnie tracę chyba na to naboje generalnie.
Nicole? Tutaj! Nicole!
Cholera. Chyba już mówimy wspólnym językiem. Nawet do sterowni mamy przejść. Dobra. Tam coś widziałem przez szybkę. A to stare ciałka. To chyba gra nas próbuje straszyć w tym momencie. Dobra, zdajemy schematy. Coś myśmy tu mogli sprzedać. Dokładnie. No i co ja z tym mogę zrobić? To jest za dolary. Tu kolejny. Czy coś jeszcze? A co byśmy mogli kupić? Może ring do ulepszeń? A uzyskać ulepszenie specjalne to może niekoniecznie w tym momencie. Autoładowanie kinetyczne. Aby poszerzyć, poszerzyć, nie przyspieszyć. Dobra, bierzemy ring. Idziemy w nieznane. Albo i znane. Tu nie. Tu! Lecę! Podwijam kecę i lecę. Korekta kursu ukończono. Na mostek, tak? Na mostek. Dobrze pamiętam, że na mostek mieliśmy się udać. Tu nic nie ma. Idziemy do naszego wagoniku. Mam wrażenie, że kiedyś ktoś nas zaatakuje w tym wagoniku. Ktoś lub coś. No zobaczymy. Zobaczymy też, czy nasi przyjaciele się nie przemienią.
Mostek.
Jakoś stąd wolę chyba. Ta maszynowa broń niby nie jest taka ekstra, ale lubię ją. Ale to daleko. I to na statku, wyobraźcie sobie, to jest statek kosmiczny, na którym mamy kolejkę, żeby się przemieszczać szybciej pomiędzy punktami. Ciekawe, czy na nas będą tu czekać. O cholipa. Nie kojarzę tego miejsca.
Isaac, patrzę na działa A D S. Są w rozsypce. Musisz mi pomóc. Nie stracę Ishimury. Nie teraz.
Ishimury Hammond czy znaku?
Mówisz o tym artefakcie?
Nie ściemniaj. C E C od początku wiedziała o znaku, prawda? Nie po to tu przyleciałeś? Zarząd nie wysłałby Ishimury na lewą misję górniczą. Ale po obcą technologię tak. Oj tak.
A jak ma się utrata wszystkich moich ludzi do tej teorii?
Ej, skończ się pieprzyć. Wchodzimy w pole szczątków. Albo naprawimy A D S razem, albo już po nas.
Spotkajmy się w gnieździe kapitańskim. Daniels?
Dobra. Ale przejrzę raporty pokładowe. Znajdę odpowiedzi.
Kurde, jestem teraz tak ciekawy, jakby nam w trakcie właśnie takiej rozmowy jakiegoś jumpscare'a twórcy zafundowali. To by mogło być coś, co sądzicie o tym? Dajcie znać w komentarzach. Kurczę, pytanie, czy jeszcze większy kombinezon by się przydał, nie? Bo tam w maszynowni mieliśmy problem już z ekwipunkiem. Tu? Dobra. Mhm. Zapisik. Wiecie, jak to lubią gumisie, takie jak my. A jak? Nie można tego pominąć. Zawsze bliżej w razie jakiejkolwiek śmierci. Dajcie znać też, co o tym sądzicie, że ja tak często zapisuję sobie. Drugi poziom uprawnień.
Wymagane uprawnienia poziomu drugiego.
Hej.
Przyznam, tutaj gra ładnie nas zaskoczyła. Nie wiem, czy mogłem go zabić w tym momencie. Wydaje mi się, że nie. Ogólnie tu zamknięte. Też dla państwa, którzy nie śledzą mojego, mojej rozgrywki właściwie, zobaczcie, my mamy taką mapkę też dostępną tutaj. Czyli generalnie jak daleko my mamy? No nie, no tu już powinniśmy być zaraz. Główne atrium, chyba że tam jakaś winda. Cholera, boję się tu. Co to?
Podtrzymywanie hermetyczności włączone.
Cały jesteś? Podtrzymywanie życia wciąż działa. Jak na razie.
Dzień dobry!
Wybacz, wystraszyłeś mnie.
Nie, nie, trzymaj karabin blisko. Co to jest?
Ten, co mnie zaatakował. Uwięziłem go tutaj. Jego twarz. Nie mam przywidzeń, prawda? To Chen.
Nie pomożesz mu już, on...
Masz rację. Powinienem chrzanić to.
Spalarnia, nie?
Kapsuła ratunkowa czterdzieści siedem wystrzelona.
A nie, kapsuły.
Lat. Z Johnston też. Ona przynajmniej nie została potworem.
Naprawimy to, Hammond. Dla nich.
Tak. Chodź. Działa A D S.
Słuchajcie, generalnie ja wam powiem, że nasz bohater, jakoś mi nie pasuje ten wygląd do niego.
Jeśli nie uderzy w nas więcej asteroid.
Coś nas zaatakuje.
Spójrz. Przekierowanie mocy do A D S nie działa.
Cóż, systemy zarządzania nie robią zbyt wiele. Można przekierować ich zasilanie. Musiałbym pogrzebać w skrzynkach przyłączeniowych, żeby odzyskać A D S-y.
Świetnie.
Isaac, chodzi o to, co mówiła Daniels. Nie wiem nic o lewym wydobyciu, ani o znaku. Przysięgam, przyleciałem na misję naprawczą.
Wiesz, Hammond, nie znam ciebie ani Daniels na tyle, by osądzać. Ale C E C musiała wiedzieć o znaku.
Możliwe, ale to jest poza moimi kompetencjami. Wrócimy do tego później. Musisz dotrzeć do tych skrzynek przyłączeniowych. Włącz windy w atrium z posterunku ochrony. Masz pełny dostęp. Znalazłem kartę z kierownictwa C C. Nadam ci pełny dostęp.
Czyli dostajemy dostęp drugiego poziomu. Trzeciego nie widzieliśmy jeszcze. Świetna informacja dla nas.
Isaac? Słyszałem coś na górze. Coś dużego.
Przecież tu cały czas słychać coś. Coś lub ktoś. Dziennik. Zezwolenie Eckharda. Co tu? Więcej czasu. Wiadomość priorytetowa nawet. Państwo mogą sobie poza nagraniem to zatrzymać.
Pamiętaj, musisz włączyć windy w pomieszczeniu ochrony.
A pierw. Najpierw właściwie, co to za wyraz w ogóle pierw? Zdecydowanie jakoś nieswojo czułem się bez naszej spluwy. Ale że my tu jesteśmy bez żadnego zapisu, bardzo szkoda. To mi wyglądało, jakby mógł tu zrobić zapis. Wiecie, co to oznacza, drodzy Państwo? Że w tym miejscu zakończymy sobie dzisiejszy odcinek i windy włączymy w następnym. Jeżeli do-, dotarliście do tego momentu z moim nie wiem jakim gadaniem, już sami ocencie, zostawcie koniecznie łapkę w górę i suba. Cześć!